Cześć, witam Was serdecznie w teście na żywo. Dzisiaj robię test na żywo korektora niemieckiej firmy p2. Firma p2 jest przede wszystkim znana z lakierów, ale ja tutaj sobie kupiłam właśnie korektor. Jest to korektor z serii Feel Natural i jest to numer 005, bodajże najjaśniejszy w gamie. Ma 10 ml i kosztował około 2,75 euro, czyli też nie jest drogi, bo to wychodzi około 11 zł, czy coś takiego. Także zapraszam. I on tutaj jest w takiej tubeczce, ale kiedy go odkręcimy, to mamy tutaj normalną pipetkę. I to jest fajne, dlatego że tutaj tym sobie nakładamy, a kiedy nam się produkt kończy, to możemy go tutaj ściskać i właśnie on tutaj będzie nam wypływał. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem fajne, ekonomiczne rozwiązanie. Ok. To jest pierwsza warstwa. I wydaje mi się, że już jest zauważalna różnica. Jak mówię, nie mam dużych sini pod oczami, więc mi coś takiego wystarcza. Tym bardziej, że ten korektor właśnie nie ma być mocno kryjący, to jest po prostu Feel Natural, ma być naturalny, lekki. I taki właśnie jest. Jest bardzo przyjemny w konsystencji, taki kremowy i delikatny. Szybko się go wklepuje. I on też tak troszeczkę zastyga. Ja go na razie nie będę przypudrowywać, dlatego że nie wzięłam tutaj sobie pudru, ale różnica wygląda tak. Jak się opuści głowę, to tak. I może jeszcze dołożę kapkę. Wydaje mi się, że to nie jest korektor taki do budowania krycia, on po prostu jest taki delikatny. Wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajny na dzień. Naprawdę go się fajnie i przyjemnie aplikuje. Ok, wygląda to tak.
Wydaje mi się, że dosyć naturalnie, fajnie. Nada się dla dziewczyn, które nie mają problemów z okolicami pod oczami, albo dla tych, którzy właśnie nie lubią za bardzo dużego krycia i korektory starczają i naprawdę, naprawdę na długo, bo rok używania korektora to moim zdaniem świetna sprawa. Tym bardziej, że jest niedrogi, bo kosztuje niecałe 3 euro, tam 2,75, więc jeżeli będziecie w Niemczech i zobaczycie szafę p2, to polecam. Jeszcze zobaczę, jak mi się będzie sprawował przez następne miesiące i dam Wam znać. Ale na razie używałam go kilka razy i jestem z niego zadowolona. I przy okazji daje całkiem fajny efekt rozświetlenia, dlatego że on jest taki dosyć jasny. I ten numer 005 wydaje mi się, że będzie się nadawał dla osób z jasną cerą, ale on też nie jest taki super biały, jak widać. Nie jest taki super biały. Dajcie znać, czy korektor Wam się podoba i czy byłybyście sobie w stanie go kupić. Myślę, że można go znaleźć w jakichś drogeriach internetowych, chociaż nie jestem pewna. W razie czego podlinkuję Wam na dole, jak znajdę. No i oczywiście stacjonarnie w drogeriach DM. No i to tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć!